Hejka gagatki, tu Marcin z kanału BolzImaginatorium i jeżeli lubicie smak jabłka i orzechów, to ten przepis, co dzisiaj wam pokażę, to jest sztos i na pewno wam zasmakuje, ponieważ dzisiaj będziemy robić szarlotkę, ale nie byle jaką, ponieważ ta szarlotka będzie zawierała delikatną nutkę orzechu. Nie będzie to taki smak przytłaczający, będzie on bardzo delikatny, w związku z tym bardzo dobrze będzie się on komponował z jabłkiem i z cynamonem. A jako że teraz już mamy za oknem jesień, to właśnie teraz siedzimy w domu, jest plucha i mamy czas na testowanie takich fajnych przepisów, na takie pyszne słodkości. A jeżeli jesteście zainteresowani, jak ja robię z mojego przepisu tą szarlotkę, właśnie taką delikatnie orzechową, to oglądajcie dalej. No i witajcie w kuchni. Tutaj mamy przygotowaną mąkę i do tej mąki trzeba będzie dodać i cukier bądź słodzik. My zrobimy dzisiaj ze słodzikiem, ale oprócz tego też tłuszcz. I w tym przypadku będzie to masło, ale także masło orzechowe. I dlatego mam tutaj trzysta gramów mąki, do którego dodam sto gramów słodzika. Następnie biorę kostkę masła i tym razem będziemy dawać trzy czwarte kostki masła, dlatego że będziemy resztę uzupełniać masłem orzechowym. Dlatego tutaj sobie odcinam troszeczkę, daję do środka. Oprócz tego dodaję masła orzechowego taką porządną łyżkę. W zależności od tego, czy chcecie, żeby to było bardziej orzechowe, czy mniej orzechowe, dodajcie sobie więcej lub dodajcie sobie mniej. I na koniec dodaję jedno jajko. Słuchajcie, już znakomicie pachnie. Ja sobie tutaj odłożę to wszystko i teraz dokładnie sobie posiekam to, co mam w środku. Tak, żeby już wstępnie mi się tutaj te składniki mokre z tymi składnikami sypkimi lekko pomieszały i żebym nie miał problemu z wyrabianiem. Po przesiekaniu najgorsza rzecz, czyli trzeba to wszystko wyrobić, ale powinno pójść dość szybko. Ciasto mamy bardzo fajnie wyrobione. Ciasto, jeżeli odchodzi od palca, to jest bardzo dobre. I teraz musimy część zostawić na wylepienie blaszki, natomiast część damy z powrotem do miski w celu schłodzenia, bo później będziemy ścierać na tarce na naszą masę jabłkową właśnie pozostałą część ciasta. Dlatego teraz ja sobie wezmę trochę ponad połowę ciasta i mniejszą część dam teraz do miski i do lodówki, żeby się dobrze schłodziła. Natomiast pozostałą będę wylepiał formę. Ciasto jest bardzo plastyczne, w związku z tym samo wyklejanie nie powinno być trudne. Pamiętajcie, że nie potrzebujemy tylko wylepić spodu, ale także potrzebujemy zrobić ranty. Także róbmy to palcami, ponieważ o wiele lepiej wtedy kontrolować, czy gdzieś nie mamy za dużo ciasta. Jeżeli gdzieś jest za dużo, to odbierzemy, jeżeli gdzieś jest za mało, to dodamy. Ciasto jest bardzo plastyczne, łatwo się kształtuje, w związku z tym nie powinno być z tym żadnego problemu. Ciastem już wylepiłem całą spodnią część i ranty. Patrzcie, to nie jest tak równo, nie musi być równo, to i tak się wygładzi podczas pieczenia. Natomiast teraz ważnym jest, żeby wziąć widelec i ponakłuwać dno, że jeżeli będziemy mieć proces pieczenia i to ciasto zacznie rosnąć, że jeżeli jest tam jakieś powietrze, to żeby nie wybombliło nam spodu, tylko żeby to powietrze uciekło przez te dziurki. Teraz dam to do schłodzenia na pół godziny i będę piekł spód w stu osiemdziesięciu stopniach około dwudziestu pięciu minut. Chodzi mi o to, żeby dobrze się to ciasto zebrało w sobie, żeby ono się upiekło, ponieważ jeżeli mamy mokre jabłka, to czasami dochodzi do tego, że sok zaczyna spływać na dół i mimo dodania paru dodatków, to to ciasto zaczyna być takie rozmiękłe. Dzięki temu, że na początku sobie podpieczemy to wszystko, nie będziemy mieć tego efektu. Więc ja teraz daję to do lodówki na pół godziny, a później piekę. W tak zwanym międzyczasie przygotujmy sobie jabłka. Jabłka wcześniej starłem na tarce, niektóre, żeby były trochę większe kawałki, pozwoliłem sobie pociąć, w związku z tym one są takie nieregularne i mam tutaj w środku. Nie odsączałem ich, natomiast chciałbym, żeby ta wilgoć i aromaty zostały w środku, dlatego wziąłem i dwie, trzy kopiate łyżki kaszy mannej oraz dwie, trzy łyżki cynamonu, w zależności oczywiście od waszej preferencji, dodam teraz do jabłek i porządnie wymieszam. Masę jabłkową mam już przygotowaną, nie jest ona wilgotna, akurat moje jabłka nie puściły tak dużo wilgoci, ale dzięki temu, że będzie kasza manna, ona zwiąże tą dodatkową wilgoć, która się wytworzy podczas pieczenia, kiedy to jabłka będą się zapiekały i wypuszczały jeszcze tą resztkę soku. Jeżeli chodzi o wariacje, to tutaj, jeżeli ktoś jest dużym fanem orzechów, możemy dodać orzechów. Natomiast one, pamiętajcie, nie będą takie aksamitne, jak je upieczemy i będą chrupać pod zębami. Ja nie chcę tym razem tego efektu, w związku z tym nie będę tutaj dodawał. Jeżeli natomiast chcecie podbić smak bez utraty e, Tej aksamitności możecie orzechy zetrzeć na proszek i zamiast kaszy mannej dodać trochę jeszcze orzechów. Oczywiście tak samo z cynamonem, w zależności od tego, czy lubicie, czy nie lubicie, możecie go dodać. Od czasu do czasu też używam rodzynek, ponieważ świetnie się komponują z jabłkami w tej takiej jesiennej konwencji. Teraz odłożę sobie na bok jabłka i czekam, aż spód będzie wreszcie upieczony i będzie kruchy, schłodzony. Wtedy będę przenosił jabłka na spód i będę ścierał pozostałą część ciasta. Więc zaraz Wam pokażę, jak to robię i, i timelapsik. Pięknie nam się to ciasto przychwyciło, ono się upiekło, ono jest złociste i fantastycznie przygotowane do tego, żebyśmy mogli teraz przejść do następnego etapu, czyli przeniesiemy sobie jabłka. Jabłka wysypujemy całości na nasz spód i pamiętajcie, że może zostać kopczyk, ponieważ nie będziemy mieć tego ciasta, które jest takie rozwałkowane, tylko będziemy ścierali je i powstanie taki fajny efekt, jeżeli nawet zostawimy kopczyk. Wyrównajcie sobie tylko do rantów na bokach, natomiast zostawcie na środku tą ilość jabłek, żeby tak wystawała ponad ciasto. Będzie to wyglądało super, zobaczycie. I teraz ścieramy ciasto. Pamiętajcie, ścieramy na dużych oczkach, nie na tych małych. Ja będę ścierał na tych dużych. I nie przejmujcie się, że to ciasto podczas ścierania będzie się rozsypywało wszędzie. Potrzebujemy, żeby spontanicznie to wszystko się rozsypało równomiernie. Oczywiście, jeżeli macie troszeczkę za dużo gdzieś, to możecie później sobie tak tutaj uporządkować, więc nie ma problemu z tym, że coś zepsujecie. Teraz pamiętajcie, że dajemy to do upieczenia, czyli znowu wsadzamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia trzydzieści minut, a tak naprawdę do momentu, kiedy to się wszystko ładnie zapiecze, kiedy to się zrobi takie rumiane i kiedy będziemy mieć dobrze uzyskany kolor złoty. Wtedy będzie najlepsze. I patrzcie, moje drogie gagatki, piękna jest, po prostu pachnie jeszcze lepiej niż wygląda, ale wygląda też fenomenalnie, ponieważ to wszystko, co starliśmy, ono tak ładnie się zapiekło i stanowi taką całość. Dzięki temu nie musieliśmy się zastanawiać, czy nasze ciasto po rozwałkowaniu pęknie, czy nie pęknie, czy damy radę go przenieść na nasz placek. I zobaczcie, tutaj tak fenomenalnie ta warstwa się zapiekła i wygląda super. Teraz otworzę obręcz i pokażę Wam, jak wygląda w środku. I tak wygląda ciasto bez obręczy. Mówiłem Wam, że jeżeli oblepimy dobrze brzeg naszej brytwanki, to wtedy on będzie tak stricte tutaj przylegał i dzięki temu zrobi nam taki ładny rancik. Ten rancik, dzięki temu, że wcześniej go podpiekliśmy, on nabrał takiego rumianego koloru. W związku z tym teraz, nawet jeżeli będziemy kroić, on będzie wyglądał fenomenalnie. Dodatkowo ten rancik jest na tyle gruby, że jeżeli chcielibyście swoją szarlotkę podgrzać, a później nałożyć na nią pyszną porcję lodów waniliowych, to wtedy bez problemu możecie to zrobić, ponieważ ciasto jest kruche, ale nie na tyle, żeby się rozpadło. Teraz dajcie mi sekundkę, ja ciasto pokroję i pokażę Wam, jak wygląda w przekroju. I w przekroju prezentuje się tak.
niesamowicie. Jest tutaj ten rancik wypieczony. Właśnie o to chodziło, dlatego wcześniej go przypiekaliśmy. Tutaj mamy tą grubszą warstwę ciasta startego na wierzch. A oprócz tego mamy przecudownie wyglądającą masę jabłkową, która jest taka brązowawa i mm, pachnie pięknie cynamonem, ponieważ jest go całkiem sporo tutaj w środku. Jeżeli lubicie troszeczkę mniej, dajcie troszeczkę mniej. Ja uwielbiam cynamon, uważam, że to jest taka typowa jesienna przyprawa, dlatego daję go stosunkowo dużo. I wygląda to fantastycznie. Nawet jeżeli sobie przygrzejecie, to się nie rozpadnie. Tymczasem ja zostawiam Was z tym przepisem i serdecznie zapraszam do samodzielnego przetestowania. I zapraszam Was także do podążenia za naszym kanałem, ponieważ na pewno już niedługo wpadnie kolejny fantastyczny film. A mnie nie pozostaje nic innego, tylko podziękować Wam za to, że byliście ze mną i do zobaczenia. Cześć!